Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale. Dzisiaj znajdujemy się w P S S-ie. Obok mamy tutaj kotłownię, którą zwiedzamy najpierw. I tak to wygląda. Tutaj mamy kotły wodne. Zobaczcie, jakie duże. I te czerwone rury. W ogóle to ciekawie wygląda, bo tutaj mamy niebieskie kotły kontra te właśnie czerwone rury. Fajnie to wygląda kontrastowo. To mamy całą rozdzielnię. No niestety już jest rozszabrowane. A tutaj mamy etykietki. Jeszcze sporo się ich wala. Tutaj musiał być na tym podejście piec, pewnie jakiś kocioł. I zobaczcie, puszka zardzewiała. Fajnie to wygląda. A to mamy po sprzęcie gaśniczym taką jeszcze, yy, tekturową. Taką jeszcze, zobaczcie, z tektury sprzęt gaśniczy, przeciwpożarowy. Fajne. Takie oznaczenia. Teraz są oczywiście, wiadomo, plastik albo metal. Zobaczcie, jak to klimatycznie wygląda. Ciekawe. A jest godzina bardzo wczesna rano. I tutaj takie mamy widoki od rana. Szkoda, że słoneczka nie ma. O i tutaj, zobaczcie, jeszcze znajdują się te koszyki, yy, na właśnie na chleb. Mąka pszenna. Też ciekawe. Łopaty do chleba, do pieca. Zależnie od wielkości chleba, od rodzaju. Różne rozmiary. I koszyczek. Pokażę Wam coś interesującego, niebywałego. Nie wiem, jak to będzie widać. Dobra. Tutaj mamy piec. Taki już, wiecie, dość pokaźny piec. Zobaczcie sami, jak on wygląda. Z jednej strony się układało pieczywo surowe. Wjeżdżało to wszystko tam, a z drugiej strony już mieliśmy upieczone. Ale zobaczcie, jaki on jest ogromny, jak statek kosmiczny.
Ciekawa konstrukcja. Wszystko zardzewiało, ale nadal tutaj stoi. Jeszcze pajęczyny nawet wewnątrz. Tutaj mamy wnętrze. Tak to wyglądało. O, to coś, co lubię najbardziej. Guziczki, przyciski, wentylatory, szybki bieg taśmy, przedmuchanie, start. Bardzo ciekawe. I tu kolejne. Otwieranie przepustnika. Tu przepustnicy też palnika. Ciekawe. Reszty nie widać, trochę już nieczytelne. No i wyłączanie, włączanie pewnie sieci do sieci. I tutaj były też również jakieś gałki sterownicze. I tutaj mamy też również skrzynkę. Ale duży ten piec. Powiem wam, przeogromny. Kawał pieca to się tak wydaje, ale nie jest taki malutki, zobaczcie. On się tam ciągnie i ciągnie jeszcze. I tutaj mamy wskaźnik. Pewnie pokazywało, co to pokazywało, temperatura, jaka panowała w piecu. Tam sobie można na górę wejść, obejrzeć sobie do środka. Tutaj też również mamy jakieś gałki, nie wiem do czego. Także tak to wygląda. Zobaczcie, jakie łańcuchy tutaj wewnątrz są. Jeszcze jakieś tryby. Tutaj pewnie był silnik jakiś wewnątrz. Kraty. Również ciekawe to wyglądało. Dość interesujące. A tutaj mamy przód pieca. Ciekawe, nie? A to mamy wentylator. Wentylację z drugiej strony. Także taki piec. Powiem wam, że miejsce prześwietne. Tutaj ile znajduje się tych koszyków. I to było na chleb. Na przykład tutaj mamy okrągły, bądź na bułki. Tutaj mamy na chleb już oczywiście upieczony, taki owalny. A to mamy jeszcze na prostokątne i różnej wielkości. Zależało to oczywiście od wielkości chleba. Ale są prześwietne te koszyki. Zobaczcie, ile ich tu jest, cała masa. I te kraty bardzo mi się tu podobają. W ogóle fajny klimat i ten wózek. A tutaj z drugiej strony mamy taką półkę, na której studziło się bądź oczekiwało na wyrośnięcie ciasto, bądź chleb się studził, także też fajne. Oczywiście talerze, ale mam tutaj taką jeszcze jedną, pokażę wam.
która stoi. O, ale nie tutaj. Tutaj są jeszcze, zobaczcie, takie duże formy. Ciekawe to wygląda. Szafki. Oczywiście te szafki to są lite drewno, nie jakieś tam, wiecie, sklejka. Tak jak już wam mówiłam. I zobaczcie, ile tych form tutaj jest. Cała masa. W ogóle bardzo ciekawe miejsce. I zobaczcie, jak już dość mocno zagrzybione. Słonecznikowe, czyli różne gatunki chleba tu musiały być wypiekane. I taki koszyk nawet. I oczywiście plasticzek, w którym, nie wiem, skrzyneczka, co się znajduje. Tutaj również mamy po chlebie słonecznikowym etykietę. Znajdujemy się teraz w pomieszczeniu jednych z biurowych. I tutaj zobaczcie, jaki, jaka roślina uschnięta. To był chyba jakiś kaktus, coś w ten desenie. Ale strasznie ma duże kolce. Ciekawe. I tutaj zobaczcie, jak to wszystko odpada. I taka zielona pleśń, nalot. Fajnie to wygląda. Masa papierów, których wam nie będę pokazywała z bliska. Dotarliśmy do pomieszczeń biurowych. Tutaj mamy książkę kontroli przedsiębiorcy, dzienniki ustaw, logistyka, normy sanepid i takie tam inne gusy, nie gusy. Ale tak to mniej więcej wygląda. Całość nowoczesne. Pieczątki, dokumenty, których wam nie będę pokazywała z bliska. Nie chcę się potem tego zamazywać. Pieczątki. A tutaj mamy listę kontrolną dopuszczenia pracowników do pracy. Coś takiego. I to jest nieopisane, to taki dokument mogę wam pokazać. Tu znajduje się kolejne pomieszczenie biurowe. Oczywiście zobaczcie, już to jest totalnie rozbebeszane. Nie chcę tu w coś wdepnąć, bo tutaj bezdomni sobie pomieszkiwali. E, zobaczcie, tutaj mamy również drukarkę, faksy, ugody, inne jakieś dzienniki ustaw. A tutaj mamy rozgrzebaną już oczywiście kasę fiskalną, komputery.
Jeszcze te stare monitory. A, te, te szafki bardzo fajne. Gustowne, gustowne. Papiery na podłodze. No i oczywiście tak to wygląda. No już biurka praktycznie nie widać. Jest wszystko totalnie rozgrzebane. Pomieszczenie biurowe, w którym znajduje się również dokumentacja. Dość dużo tej dokumentacji. Jaką chcecie, taka jest. Ale tutaj jest, powiem wam szczerze, na ile większy porządek, pomijając to, co jest na podłodze, nie chcę wam tego pokazywać, bo tu jest pełno jakichś butelek, ale tak to wygląda ciekawe. To jeszcze są poukładane, poukładane wszystkie dokumenty. Tak jak tutaj mamy fakturę z dwa tysiące piątego roku, szóstego i siódmego, obroty i zapasy. Również ciekawe kartoteki. Także tak to wszystko się prezentuje. Również dużo dokumentów, postanowień bieżących, spraw ZUS-ów i tych innych. Tutaj wydawane były pewnie zaświadczenia, to czyli musiały być kadry. W tym miejscu tam znajdowała się poczta. Także tak to biuro wygląda. Bardzo dużo, zobaczcie, tych wszystkich dokumentów w tym miejscu się znajduje. Tam mamy pieczątkę również jeszcze jedną. Ale ogólnie miejsce dość mocno wybebeszone już oczywiście. No i... A, tutaj mamy kasę pancerną, zobaczcie sami. Ogromna. W sumie w zasadzie powiem wam chyba szczerze, dwa razy widziałam w życiu kasę pancerną taką zachowaną, aczkolwiek tam to nie było w takim stanie jak ta. Tu mamy pieczątki z datownikiem oczywiście. Sam datownik, koszyk i tu jeszcze jedna pieczątka. I cały ten bałagan. I tutaj zobaczcie, kochani, mamy te mieszadła, duże miksery. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj wsuwało się misę, podjeżdżało się oczywiście, bo to było bardzo ciężkie. Podjeżdżało się tutaj, zapinało i mieszało się. Oczywiście wyrabiało ciasto. Także w ten sposób. Ale zobaczcie, jakie to jest przeogromne. Ciekawe są te maszyny. Olbrzymie miksery. A tam jest na górze dziura. Znowu trzeba będzie uważać. Tam są też również dwie. Po oczywiście tych maszynach. Szkoda.
Że zostają niestety demolowane. To ma jeszcze, zobaczcie, paski założone. Ciekawie to wyglądają te mieszadła. Takie z dużych zakładów. Właśnie w ten sposób tak wyglądały. Tutaj mamy jeszcze łańcuchy. Zobaczcie, takie typowo fabryczne, grube. Oczywiście one miały na czym pracować, także nie dziwne, że one takie dość pokaźnych rozmiarów były. Idziemy dalej. No zobaczcie, jak tu farba odpryskuje od tych drzwi. To były zasuwane na zasuwę. Znajduje się dalsza część oczywiście biurowa. Tu mamy pierwsze. Ojej, zobaczcie, już wszystkie regały zostały wywrócone, wszystko leży. Szkoda, to była lodówka. Szkoda, że to tak wygląda. I zobaczcie, teraz znajdujemy się w archiwum. Ile tego jest? Cała masa dokumentów w segregatorach. W tych skoroszytach. Teczkach raczej. Jest tego cała masa. Mnóstwo. To różne dokumenty, listy płac, inwestycje, raporty i wszystko tutaj mamy w jednym miejscu. Całą masę dokumentów. Tu było nawet biurko i były dyskietki, na które kiedyś oczywiście nagrywało się dane. Nie będę wam za bardzo ich tak z bliska pokazywała, bo tutaj jest wszystko opisane. Ale tak one wyglądały. Fajnie, ciekawie, klimatycznie tam jest tak zielona też również zasłona od środka, żeby to po prostu się nie, nagrywa, nie nagrzewało. Ale zobaczcie, no tu jest grubo po całości tych dokumentów. Cała masa. Również tych z dyskietek tutaj z danymi jest bardzo dużo. Spójrzcie na to, jak one są poukładane. Jeszcze nie porozgrzebywane tutaj jest zbytnio, także chciałam wam jeszcze pokazać to laboratorium, jak ono wygląda. Tutaj mamy bon towarowy o wartości dziesięć złotych. Upoważnia okaziciela niniejszego bonu do zakupu we wszystkich sklepach Społem na kwotę dziesięć złotych. Ciekawe.
A tu wewnątrz mamy cały mechanizm, wyciąg do windy. Tam się znajduje lina i zobaczcie, jak ona gruba. Dość pokaźna. Bardzo fajnie, jeszcze zachowane tutaj przyciski. I oczywiście widoczki z zewnątrz. Tam już jakieś bazgroły. Tak to wygląda. I dokumentacja. Na zewnątrz niestety szkoda. Więc takimi widokami, kochani, ja się z wami będę żegnała. Dziękuję, że jesteście do kolejnego filmu. Do zobaczenia. Cześć!